Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w piętnastym odcinku z kariery A C Milanu w FIFA dwadzieścia jeden. Oczywiście Massimiliano Allegri, który teraz wrócił jako trener Juventusu.
Buongiorno e grazie per aver aderito a questo nostro invito.
Nic nie wiecie. U nas jest w Milanie. Niech tak zostanie. W dzisiejszym meczu możemy się zbliżyć do Interu. To będzie pierwszy mecz derby Mediolanu.
That uh, stay all the week together tonight uh, our enemy just for ninety minutes, you know.
Obydwa zespoły grają na domowym stadionie, tylko że my będziemy grać jako zespół domowy, więc w naszych barwach stadion będzie przygotowany. A potem u siebie wi- witamy Benevento. To w miarę luźny odcinek mi się wydaje. I my, i Juventus mamy po pięćdziesiąt siedem punktów. Wystarczy tego gadania, ja przechodzę już, e, znaczy ja idę sobie wybrać skład i widzimy się już przy meczu. Dobra, jesteśmy już przy meczu i powiem wam, że jestem zadowolony, dlatego że patrząc na skład Interu nie ma żadnego zawodnika, nie, przepraszam, trzech zawodników licząc bramkarza, którzy są wypoczęci. I o mój Boże, teraz właśnie <laughs> zrozumiałem, że Inter zastąpił e, Lautaro Martineza Belottim i zastąpił e, Skriniara Upamecano. O Boże, to nie będzie łatwy mecz. W razie jakbyśmy potrzebowali zmienić formację na trzy, trzy, cztery, jeden, dwa, możemy to w każdej chwili zrobić. Zaniolo wtedy by był przesunięty jako defen- na defensywnego pomocnika, Locatelli na środek obrony, albo Theo Hernandez po prostu dołączyłby do obrony. Ale dobra, przechodzimy do symulacji, wystarczy gadania i jeżeli podoba wam się ten odcinek i ta seria w ogóle, zostawcie lajka, no i pomyślcie też nad zostawieniem subskrypcji. I tak jestem wdzięczny za to, że już jest was ponad tysiąc na kanale. Obyśmy tylko rozrastali się coraz, coraz bardziej. Teraz Leao, piłka do Zaniolo, nadal Zaniolo do Hauge. No i Handanović po raz kolejny. Rzut rożny i Leao teraz w polu karnym się odnajduje. No i bramka na jeden zero w dziewiętnastej minucie. Perisic kontra Dodo, część druga. Dodo po raz kolejny zwycięski. Dodo teraz fajnie się pokazał do tej piłki. Dodo będzie wrzutka na Hauge. Hauge z pierwszej piłki w poprzeczka. Co tam się teraz wydarzyło? O mało tam Perisic nie zabrał piłki. Jest teraz Zaniolo. Zaniolo, Zaniolo, świetna piłka do Rebicia. Rebic czy to wykorzysta? Oczywiście, że tak. Więc już jest prowadzenie dwa do zera w pięćdziesiątej trzeciej minucie meczu.
Siema.
Hauge do Rebicia, Rebić widzi Leao.
Wreszcie! Ależ broni to niesamowicie!
O G C Nice. A nic nie było w Lidze Mistrzów. Teraz Donnarumma. Dobrze wyszedł. Locatelli, teraz do Zaniolo. No i Zaniolo świetnie zauważył Rebicia. Strzał z dystansu. Handanowicz po raz kolejny broni. Pinamonti, Barella. No i koniec meczu. Wygrywamy dwa do zera u siebie. W sumie nieważne, kto by wygrał, i tak to by było u siebie. To jest ciekawe, z Juventusem nie byliśmy w stanie wygrać, ale przeciwko Interowi, przeciwko Interowi już tak. O, i z drugiej strony wręczamy im drugą, trzecią porażkę w tym sezonie. Dobra, jesteśmy teraz już przy kolejnym meczu przeciwko Benevento tym razem. Patrząc na ich skład, wszyscy są wypoczęci. Glik oczywiście w podstawowym składzie, Falke też. To są chyba zawodnicy, przeciwko którym najciężej będzie mi się grało w tym zespole. Jeżeli chodzi o nasz skład, pozmieniałem dużą ilość zawodników. Dałem dużej ilości nowych zawodników, na przykład Tatarusanu będzie grał pierwszy mecz w tym sezonie. Romagnoli, oczywiście nasz kapitan, to e, wyjdzie w podstawowym składzie. Obok niego będzie Walukiewicz od pierwszej minuty. E, Pochmurno, oczywiście poziom legendarny, sześć minut. E, znowu na San Siro, więc przechodzimy do symulacji. A wy macie nadal jedno zadanie, jeżeli nie zostawiliście lajka, zostawcie lajka. O, właśnie. Zostawcie komentarz do konferencji, bo w tym, w tym odcinku nie ma konferencji, dlatego że nie mam już pytań. Byłbym wam bardzo, bardzo wdzięczny. Bellegarde zgarnia do Zaniolo, Boateng, jest pierwsza bramka w siódmej minucie. Tatarusanu nawet może nie mieć żadnego problemu w tym meczu, jeżeli nadal się tak potoczy. Locatelli teraz zbliża się do pola karnego, piłka do Zaniolo, dwa do zera w siedemnastej minucie. Treta, nie zawiedź mnie, dlatego że chcę ci dać więcej szans. Teraz Romagnoli, jest wrzutka Tatarusanu, łapie tą piłkę bez większych problemów. Mocna piłka teraz do Orsoliniego, będzie wrzutka na Boatenga, z pierwszej piłki od razu, no i Boateng z główki, bez żadnych problemów.
Otóż nie.
Ale jeszcze jedna szansa Milanu, Walukiewicz. Chociaż Walukiewicz teraz popełnia błąd, Tatarusanu go naprawia. Walukiewicz w powietrzu wygrywa pojedynek, Bellegarde do Hauge, Hauge do Boatenga. Boateng z powrotem do Hauge, jest to gol na trzy do zera. Chciałem to szybciej podać, no ostatecznie to tak wolno wyszło. No i zdobywamy trzecią bramkę. No, mało sobie tam nie poradziłem z nim. No i teraz dobra szansa dla, dla Benevento, bardzo dobra szansa. Falke. Do Brahima. Z powrotem do Hauge.
Oj, coś czuję wrzuteczkę. Do Glika, jeszcze Boateng. Co tam Boateng zrobił w polu karnym? Po błędzie Glika. W sumie taki gol znikąd, bym powiedział. Chaotycznie, zazwyczaj mamy ten mecz, wszystkie mecze poukładane. Ale piłka teraz od Brahima do Boatenga. No i jest to hat-trick Boatenga na pięć do zera. Ale co za piłkę posłał teraz Brahim? Miód malina. Długo już nie mieliśmy ankiety na zawodnika miesiąca. Dam wam cztery nominacje, czterech zawodników, którzy według mnie zasługują, zasługują na tę nominację. Oczywiście muszę zacząć od Rebicia. To jest pierwsza nominacja i chyba tutaj nie muszę wam mówić dlaczego. Drugim zawodnikiem będzie Rafael Leao. E, świetnie się spisuje razem z Rebiciem w ataku i naprawdę na to zasługuje. Trzecim zawodnikiem na pewno musi być Tonali. To, co on wkłada w ten zespół, jest po prostu nie do opisania. No i chyba już wiecie, kto będzie opcją numer cztery. Oczywiście, że Dodo. Wygryzł Kalabrię. Dodo jest po prostu fenomenalny w tym sezonie i ma tylko dwadzieścia dwa lata. E, więc tak, to będą te cztery wybory. W opisie pod filmem będzie link do ankiety, więc jeżeli moglibyście kliknąć w tą, w tą ankietę, oddać po prostu głos na zawodnika jednego z tej, z tej czwórki, byłbym wam bardzo wdzięczny, plus to urozmaici po prostu naszą karierę. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Tylko wam mogę powiedzieć, żebyście zasubskrybowali. Bardzo mi to pomaga i bardzo motywuje mnie do dalszej, do dalszego nagrywania. W sumie nie potrzebuję motywacji, ale fajnie jest widzieć, że naprawdę wam się podobają te materiały. Ale dobra, wystarczy tego gadania. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczyska. Cześć!